Gratulacje dla trenera Kierlewicza i drużyny Polonii. Mieli trudny start sezonu, ale teraz widać, że z każdym meczem grają lepiej. W kontekście tego meczu to był taki mecz trochę na wykrwawienie się którejś z drużyn, bo obie nie grzeszyły dzisiaj skutecznością, bo dziesięć wolnych nietrafionych po stronie gospodarzy i dziewięć po naszej, to rzeczywiście rzadko się zdarzają takie rzeczy. Mogę powiedzieć tak, egzekucję ofensywną mieliśmy niezłą, bo braliśmy otwarte rzuty, ale nie mogliśmy ich trafić. I zaważyły tak naprawdę takie małe rzeczy jak ponowienia, chociaż my też o nie walczyliśmy, ale w tym najgorszym momencie żeśmy tego nie utrzymali. No i cóż, musimy wrócić do Poznania, przygotować się do kolejnego spotkania, o tym jak najszybciej zapomnieć, bo było to słabe spotkanie.
No ja podobnie tak jak trener podpisuję się pod tym, zdecydowanie rzuty osobiste. Jeżeli rzucamy rzut, rzuty osobiste na poziomie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt procent, to jest, to jest malutko, żeby wygrać mecz na wyjeździe, szczególnie że zdobyliśmy pięćdziesiąt dziewięć punktów, więc, więc tak na gorąco można powiedzieć, że obrona, obrona była ok, jednak w tym ataku nam troszeczkę zabrakło dzisiaj skuteczności, może, może jakiegoś yy, lepszego odczytania tego wszystkiego, co się działo w danym momencie na parkiecie. Mm, bo boli jakby kolejna porażka na, na wyjeździe, chcieliśmy to, chcieliśmy to bardzo przełamać, ale, ale jednak nie, nie udało się dzisiaj. Yy, głowy do góry i, i liczymy po prostu, że, że jak najszybciej uda się to zmienić.
Okej, proszę o pytania dziennikarzy.
Ja mam pytania dwa do pana trenera, a zarazem pana prezesa, bo właśnie dwa lata temu był poważny kryzys w, w drużynie Basketu Poznań, duże zmiany. Teraz znowu jesteście państwo jako klub w pierwszej lidze. Czy mógłby pan trochę powiedzieć o tych, o tych historii, o tym procesie, który, który zaistniał, a drugie dotyczące właśnie szkolenia młodzieży, w którym tutaj Enea Basket Poznań słynie. Tak, może jako trochę taką poradę. Jak, jaki, jaki budżet trzeba mieć na początku, aby zacząć szkolić?
Znaczy to ja może jedną rzecz zdecydowanie tutaj postawię taką cezurę czasową. Nie ma tamtego klubu. My w tamtym klubie byliśmy, Kuba był zawodnikiem, ja byłem trenerem, myśmy stracili pracę w tamtym klubie, tamten klub upadł. I myśmy dwa lata temu stanęli przed decyzją, czy w takim razie rozchodzimy się wszyscy w różne strony, czy może spróbujemy dźwignąć ten system szkolenia, który się udało wypracować w Poznaniu, bo to my trenerzy go budowaliśmy. I my trenerzy staliśmy się prezesami. Zorganizowaliśmy klub, zaczęliśmy szukać sponsorów, pracowaliśmy za darmo. No i w ciągu tych dwóch lat wokół nas wytworzyła się bardzo dobra atmosfera, bo mnóstwo ludzi zaczęło nam pomagać, doceniając naszą pracę. Zaczęli wracać zawodnicy, którzy kiedyś z nami pracowali, tak jak Kuba. I w ciągu tych dwóch lat udało nam się zdobyć Mistrzostwo Polski, dwa wicemistrzostwo Polski, dwa medale brązowe, czyli w sumie cztery medale plus awans do pierwszej ligi. To jest, taka, to jest taki trochę sen, którym którym śnimy. Także mamy zupełnie dzisiaj do czynienia z zupełnie nowym klubem, z odpowiedzialnością nas jako trenerów zarówno za wynik sportowy, jak i za organizację i finanse. No i cóż, no, próbujemy, próbujemy wykuwać dalej tę, tą poznańską koszykówkę, także udało się ocalić system szkolenia, czyli trenerów zachować z ich kulturą pracy, a pieniądze zdobywają już dzisiaj nowe osoby. O tamtym klubie możemy tylko zapomnieć. Dzisiaj to jest nowy twór, który przejął na siebie ten ciężar szkolenia. Jeżeli pan pyta mnie o budżet, budżet mógłby być w każdym. Liczą się ludzie, liczą się ludzie, ich pasja do pracy, bo jakbym powiedział, że w pierwszym roku za trzysta tysięcy utrzymaliśmy cały klub, drugą ligę, jedenaście drużyn ligowych i zdobyliśmy medale, to nikt by w to nie uwierzył, że to jest możliwe w Poznaniu, a myśmy to zrobili, ale pracując za darmo wieloma wolontariuszami, także płaciliśmy tylko rachunki za mecze, sędziów i transport.
Czy są jeszcze jakieś pytania? W takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.